Na wszelkiego rodzaju festynach dzieci bawią się na karuzelach. Rzadko, ale jednak można spotkać innego rodzaju zabawę. Jest to duży walec wewnątrz pusty, do którego operator wpuszcza kilka osób. Każe stanąć przy ścianach i wtedy wprawia w ruch obrotowy walec. Po osiągnięciu pewnej liczby obrotów na minutę znika podłoga, a człowiek zostaje przyciśnięty do ściany, pozostaje w tym samym miejscu, nie spada w dół. Dzieje się tak dlatego, że w kierunku pionowym na człowieka działają dwie siły. Jego ciężar i siła tarcia wzajemnie się równoważą. Zapisujemy to. Siła tarcia jest równa ciężarowi Q. Ponieważ odbywa się ruch po okręgu, więc człowiek podlega działaniu siły dośrodkowej. Tę siłę dośrodkową przykłada do niego ściana walca. Zgodnie z trzecią zasadą dynamiki człowiek do ściany walca przykłada siłę nacisku N o wartości równej sile dośrodkowej. Siłę tarcia możemy przedstawić i przedstawiamy iloczynem współczynnika tarcia i siły nacisku, ale siła nacisku, przed chwilą powiedziałem, jest równa sile dośrodkowej, a siła dośrodkowa to nic innego, tylko m omega kwadrat r. I to wszystko jest równe mg. Popatrz na części podświetlone na czerwono tej równości. Po uproszczeniu obu stron przez masę m wyznaczamy poszukiwaną prędkość kątową.